Już w połowie sierpnia otwarta zostanie w Gliwicach największa na Śląsku zewnętrzna ścianka boulderowa.
Niedawno przy arenie Gliwice powstała nowa atrakcja dla sympatyków wspinaczki. Jest to boulder, którą widzimy w tle. Taka ścianka, ale nietypowa. Co takiego jest, proszę opisać?
No jest to, że jest to jedna z większych albo największa ściana boulderowa zewnętrzna na Śląsku. Oferuje ona powierzchnię wspinania około 150 metrów, wysokość 4,5 metra nad materacem. No i zapraszamy wszystkich chętnych w najbliższym czasie do spróbowania swoich sił na tego typu ściance, tak zwanej boulderowej. Dlaczego ona jest jeszcze wyjątkowa? Ponieważ jest to ścianka, która umożliwia wspinanie indywidualne, to znaczy każdy może przyjść samodzielnie i spróbować swoich sił. Nie potrzebuje umawiać się z żadnym partnerem, może po prostu sobie poboulderować, może nie tyle w samotności, ale samodzielnie. Nie ma liny, natomiast to nie oznacza, że nie ma asekuracji. Asekurację stanowi materac, który będzie ułożony pod powierzchnią tej ściany boulderowej oraz ewentualnie przy bardzo trudnych problemach boulderowych druga osoba, drugi partner, który jakby w pewnym sensie spotuje tą osobę, czyli pilnuje, żeby no nie upadła, nazwijmy to, do góry nogami.